Procedurę zalania sprężarki olejem rozpoczynamy od sprawdzenia, czy na korpusie znajduje się korek zalewowy. W przypadku kompresora typu 10S20C Denso korka olejowego nie ma, olej należy więc podać portem ssania. W tym celu odkręcamy obie zaślepki transportowe chroniące porty kompresora. Port, którym należy podać olej, to port o większej średnicy. Pamiętajmy o tym, że ze względu na wysoce higroskopijne właściwości oleju do klimatyzacji powinien być on otwarty tuż przed samym montażem. Jakakolwiek zawartość wilgoci wewnątrz układu będzie miała negatywny wpływ na jego pracę. Olej najlepiej odmierzyć za pomocą strzykawki. Zalecana przez producenta ilość oleju dla sprężarki typu 10S20C to w granicach 200-220 ml w przypadku, gdy montujemy sprężarkę na pusty układ. Natomiast jeżeli układ klimatyzacji nie był płukany, ilość oleju, jaką należy podać do kompresora, powinna być równa ilości, jaką odzyskaliśmy z wymontowanej sprężarki. W momencie, kiedy nasz kompresor jest już zalany olejem, należy kilkakrotnie, zgodnie z ruchem wskazówek zegara, pokręcić tarczą sprzęgłową, tak aby zapewnić równomierne rozprowadzenie oleju wewnątrz komory korbowej. Zapewni to odpowiednie smarowanie kompresora w momencie rozruchu i uchroni go przed ewentualnym niepożądanym zatarciem.